Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie z Kancelarii Prezydenta drugiej Rzeczypospolitej Polskiej, pana Jana Zbigniewa Potockiego. Szanowni Państwo, byliśmy na spotkaniu wraz z parą prezydencką drugiego marca w Niepołomicach na Małym Wawelu, na Zamku Królewskim w Niepołomicach. Szanowni Państwo, wspaniała atmosfera, wspaniali ludzie, bardzo miło nas wszyscy witali. Dużo było rozmów, konstruktywnych rozmów. Naprawdę powiem Państwu, że jesteśmy bardzo zadowoleni. Wszyscy hejterzy wcześniej mówili, że nie, że będzie zamknięte, zlikwidowane, że bomby będą podkładać i tak dalej. Szanowni Państwo, niczego takiego nie było. Wszelkie jakieś, że tak powiem, insynuacje, to zadajemy temu kłam. Nie ma czegoś takiego, nie było. Naprawdę było bardzo dobre spotkanie. Nie nagrywaliśmy tego spotkania, nie nagrywaliśmy celowo, e, dlatego że było to wewnętrzne jakby spotkanie dla suwerenów. Tak? Nie chcielibyśmy, żeby znowu hejterzy hejtowali jakiekolwiek sytuacje, jakiekolwiek e, słowa i, i tak dalej. Było to naprawdę wewnętrzne spotkanie dla wszystkich suwerenów. Była pełna sala, było pełne obłożenie e, i proszę mi wierzyć, wszyscy wyszli naprawdę bardzo zadowoleni. Szanowni Państwo, to w kwestii drugiego kwietnia, które odbyła się konferencja. Teraz jedna z ważniejszych rzeczy, mianowicie wpłacacie Państwo na konto banku pocztowego fundusze odnośnie metryk czy dowodów suwerena. Szanowni Państwo, no niestety, ale to konto jest już nieczynne. To konto będą odbijane wszelkie fundusze, środki, które Państwo tam wpłacacie. Dlatego powtarzamy jeszcze raz. Na naszej stronie info, dwa r p kropka info, kropka info będzie jeszcze zmieniony numer konta i chcemy pokazać Państwu jeszcze raz, może tak troszeczkę przybliżę, żebyście Państwo widzieli dokładnie, jaki jest numer tego konta, na który należy wpłacać, że tak powiem, darowiznę odnośnie dowodów i metryk. Także, Szanowni Państwo, uważajcie, na jakie konto wpłacacie, dlatego że no, możecie potem nie mieć przez jakiś czas pieniędzy, albo metryki mogą być niewyrabiane, albo dowody, ponieważ my rzeczywiście tych pieniędzy, tych funduszy, tych darowizn nie otrzymamy. Dlatego, proszę Państwa, jest to naprawdę bardzo ważne i istotne, aby zwrócić uwagę, na jakie konto. Jeżeli Państwo, jeżeli Państwo, może tak jeszcze, żeby było widać, Jeżeli Państwo nie macie możliwości, nie wiecie, jak wejść na stronę czy cokolwiek, prosimy o kontakt do kancelarii. My Państwu prześlemy czy mailem, czy też zrobimy zdjęcie, czy prześlemy es em esem, tak żebyście Państwo mieli informację, jaki jest numer konta aktualny, żeby potem te pieniądze Państwu nie poginęły, żebyście Państwo potem nie szukali metryk czy dowodów, bo my będziemy produkować te dalej dokumenty tylko i wyłącznie z potwierdzeniem opłaty. Dlaczego? No, prosta sprawa. Od nas też wymagają wpłaty. My musimy za wszystko również płacić. To nie jest to, że ktoś kradnie, ktoś zabiera. Szanowni Państwo, te pieniądze idą, są przeznaczane na produkcję. W tej chwili będzie nowy dowód, nowy dokument, więc on będzie droższy w przyszłości dla nowych suwerenów. Dlatego mówię, te wszystkie środki będą wpłacane na to konto. Szanowni Państwo, na dzień dzisiejszy dziękuję Państwu serdecznie. Ta krótka informacja, mam nadzieję, że Państwu pozwoli zapoznać się z tym numerem konta, zapoznać się z tą sprawą i jeszcze raz dziękuję Państwu wszystkim tym, którzy przybyli na konferencję drugiego marca, byli w Niepołomicach. To wspaniali ludzie, naprawdę mieliśmy bardzo dużo rozmów, bardzo dużo konstruktywnych rozmów i proszę mi wierzyć, robimy wszystko, żeby druga R P faktycznie była na prawie. Dziękuję Państwu serdecznie.